Powstanie marcowe najczęściej odnosi się do wydarzeń z marca 1968 roku w Polsce, czyli serii protestów studenckich i innych wydarzeń społeczno-politycznych wywołanych przez walkę frakcyjną w PZPR, ograniczenie swobód obywatelskich oraz kampanię antysemicką władz. Wydarzenia te zapoczątkował wiec studentów Uniwersytetu Warszawskiego 8 marca 1968 roku w obronie relegowanych kolegów, a stłumienie przez władze militarne i propagandowe doprowadziło do wielkiej kampanii antysemickiej i emigracji tysięcy polskich Żydów. Walka frakcyjna w PZPR. W czerwcu 1967 roku rozpoczęła się walka o władzę w partii, która później przerodziła się w kryzys społeczny. Kampania antysemicka. Władze wykorzystały wojnę na Bliskim Wschodzie jako pretekst do wzniecenia antysemickiej propagandy, co było najbardziej masową kampanią antysemicką w Europie po czasach stalinowskich. Ograniczenie swobód, narastało rozczarowanie po latach kurczenia się swobód obywatelskich i demokratycznych w Polsce. Studenci protestowali przeciwko zdjęciu ze sceny z afisza dramatu Adama Mickiewicza Dziady, co miało wymiar polityczny. 8 marca 1968 roku na dziedzińcu UW odbył się wiec studencki w proteście przeciwko usunięciu z uczelni Adama Michnika i Henryka Szlajfera. Wiec został stłumiony przez oddziały ZOMO i ORMO. Władze rozpoczęły kampanię propagandową, potępiając głosy zadowolenia części Polaków z porażki radzieckich sojuszników i nasilając antysemityzm. Wsparcie dla praskiej wiosny w Polsce odbyły się demonstracje studenckie, które wyrażały poparcie dla reform w Czechosłowacji. Konsekwencją tego były represje, zatrzymano ponad 2700 osób, a przed kolegiami postawiono około 700 osób. Z Polski wyemigrowało ponad 15 tysięcy osób pochodzenia żydowskiego. Wydarzenia marcowe były wyrazem rozczarowania systematycznym ograniczeniem swobód obywatelskich i demokratycznych.